Gdy we wrześniu 1922 roku pierwsze Urszulanki zamieszkały w Sieradzu, budynki klasztorne były w katastrofalnym stanie, były ruiną. I podjęcie się przez Matkę Urszulę trudu odbudowy z ruin tego obiektu, jak na owe czasy, było decyzją niezwykle śmiałą, ryzykowną, opartą całkowicie na zawierzeniu Bożej Opatrzności. Ale święta założycielka naszego zgromadzenia była przekonana, że właśnie to miejsce jest dla jej właśnie rokującego, dopiero co powstałego zgromadzenia przeznaczone. I dzisiaj w czasie tej najświętszej ofiary chcemy uwielbiać dobrego Boga za 100 lat pracy apostolskiej Szarych Urszulanek na sieradzkiej ziemi. I jednocześnie dziękować Mu za tych wszystkich ludzi dobrej woli, którzy na przestrzeni tego czasu trudzili się i wciąż trudzą się dla sprawy Bożej i ludzkiej w tych klasztornych murach. Pragniemy także dziękować Bogu za osoby, instytucje, które nas wspierały i wspierają duchowo i materialnie w naszej pracy apostolskiej, ale też w trosce o zachowanie i renowację tego wielowiekowego dziedzictwa kultury i sztuki, jakim jest XIII-wieczny podominikański klasztor. Wielkim zaszczytem jest dla nas obecność ordynariusza naszej diecezji, jego eminencji księdza biskupa Krzysztofa Piątkowskiego, którego serdecznie w imieniu naszej wspólnoty witam i proszę o przewodniczenie mszy świętej dziękczynnej. Witam wszystkich kapłanów przybyłych na naszą uroczystość z księdzem infułatem Marianem Bronikowskim, proboszczem naszej parafii. Bardzo się cieszę z obecności przełożonej generalnej naszego zgromadzenia, Matki Beaty Mazur, którą też serdecznie witam, i wszystkie siostry urszulanki, które przybyły na naszą uroczystość, te z innych wspólnot z całej Polski, te, które przez krótszy lub dłuższy czas były w jakiś sposób związane z tym miejscem i te, które są z nim związane dzisiaj. Witam przedstawicieli organów samorządowych z panem prezydentem Pawłem Osiewałą na czele, przedstawicieli instytucji oświatowych, kulturalnych, fundacji i stowarzyszeń, sztandary przybyły na naszą uroczystość, wszystkich zaproszonych gości, sieradzan, naszych parafian, tych wszystkich, którzy wraz z nami tutaj pragną uwielbiać Pana Boga i dziękować za ten czas, który był. I też prosić o Jego błogosławieństwo na czas, który nadchodzi. I krótkie tylko ogłoszenie. Po mszy świętej tradycyjnie, jak u nas jest procesja różańcowa wokół krużganków, a później po zakończeniu procesji mszy świętej taki czas, żeby też zabierze głos nasza matka przełożona generalna, pan prezydent i kto chciałby jeszcze coś powiedzieć, to zapraszamy.